Jak dla transakcji SPTK ustawić VAT rozliczany przez usługobiorcę na fakturze w subiekcie GT? Ustawienie dla transakcji SPTK znacznika VAT rozliczany przez usługobiorcę może zostać wprowadzone w subiekcie GT w kilku miejscach. Znacznik można nadać ręcznie w samym oknie faktury. W oknie Sposób wyliczania dokumentu po wybraniu transakcji SPTK pojawi się znacznik VAT rozliczany przez usługobiorcę, artykuł 100 ust. 1 punkt 4. Wystarczy go zaznaczyć. Ustawienie to znajduje się prawie we wszystkich dokumentach subiekta. W celu automatycznego zaznaczania checkboxa w kartotece kontrahenta w zakładce Parametry indywidualne po wybraniu transakcji SPTK ustawić można domyślność jego zaznaczania na dokumentach. Zostanie on włączony po wyborze kontrahenta. Analogiczny znacznik został wprowadzony także w parametrach poszczególnych typów dokumentów. Parametr decyduje o tym, czy po ustawieniu na dokumencie transakcji SPTK domyślnie zostanie zaznaczony znacznik VAT rozliczany przez usługobiorcę. To ustawienie zadziała nawet wtedy, gdy kontrahent w swojej kartotece nie ma ustawionych parametrów indywidualnych.